Dzień dobry, kochani. Zapraszam wszystkie rybki na czytanie na marzec 2024. Bardzo proszę o przekaz dla wszystkich rybek na marzec 2024. Co dla moich kochanych rybek na marzec 24? Zobaczmy. W teraźniejszości wspaniała energia zadowolenia, satysfakcji, akceptacji, szczęścia, moi drodzy. Zobaczmy, co w przyszłości. Tu będzie potrzeba dokonania jakiegoś wyboru, ponieważ będziecie stali na rozdrożu, nie będziecie wiedzieli, w którą stronę iść, jakiego dokonać wyboru. Wobec tego jest tutaj wskazanie w tej karcie, aby dokonać właściwego wyboru. Praca. W pracy, moi drodzy, to wszelkiego rodzaju podejmowanie bardzo ważnych takich życiowych decyzji. Dla niektórych spraw to jakieś sprawy urzędowe. Dla niektórych z Was poprawa sytuacji, jeśli chodzi o Waszą pracę. Jakieś dobre również zakończenia jakichś spraw zawodowych, finansowych. Także bardzo dobrze to wygląda. Miłość single, moi kochani. No, wygląda mi na to, że singlaczki albo singielki, singlaczki albo będą, moi drodzy, mieć kontakt z kimś z przeszłości lub przyjdzie do Was, słuchajcie, ktoś nowy, ale bratnia dusza, ktoś z przeznaczenia. Także bardzo piękna energia, zwłaszcza w kontekście nowej miłości, nowej relacji, kogoś z przeznaczenia, no chyba że osoba z przeszłości, która stanie na waszej drodze, zaofiaruje wam coś konkretnego, no to wtedy oczywiście taką osobę jak najbardziej można <laughs> przyjąć z powrotem. Słuchajcie, miłość pary. No tutaj jest wspaniała miłość, szczera, odpowiedzialna. Macie w każdym bądź razie osobę u swoim boku, która was szczerze, moi drodzy, kocha. Jest bardzo odpowiedzialną i ciepłą osobą, także brawo. Rodzina i przyjaciele.
Niektórzy z Was będą podejmować jakąś decyzję odnośnie kogoś z rodziny lub przyjaciół, ale generalnie tutaj jest energia wzajemnej akceptacji, miłości, wzajemne porozumienie, harmonia i wzajemna akceptacja. Genialna energia i, moi drodzy, problem. Dla niektórych z Was to niewiara we własne możliwości, brak pewności siebie i stagnacja. Także warto nad tym popracować, moi kochani. Jaka rada? No właśnie, dokładnie tak. Nie martw się. Bądź bardziej pewny siebie. Działaj, ale nie siedź w tej energii czarnowictwa. Nie zamartwiaj się, tylko działaj. I poproszę jeszcze o kartę opiekuńczą. I co my tutaj, słuchajcie, mamy? Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje, abym mogła rozwijać mój kanał, bo bez tego jest bardzo ciężko i z góry za to dziękuję. Życzę cudownego marca jeszcze raz i do usłyszenia, moi mili.